Jak i dlaczego warto budować listę mailingową? Uważam, że tak jak sobie czasami myślę, że większość problemów firm rozwiązałyby te firmy, jeżeli chodzi o sprzedaż, zdobywanie klientów, no to te firmy by rozwiązały w momencie, kiedy zaczęłyby budować listę mailingową, czyli listę potencjalnych klientów. I oto kilka ważnych powodów, dla których lista w biznesie, lista mailingowa jest najważniejsza. Po pierwsze, musisz mieć świadomość, że większość klientów nie jest w stanie kupić od Ciebie za pierwszym razem. Myśmy się ostatnio na przykład mieli takie u nas wnioski po sprawdzeniu pewnych takich statystyk, że wiele osób, które zapisały się na przykład na 5 webinarów z AI głównie, to te osoby dopiero, duża część z tych osób dopiero kupiła po miesiącu, czyli dopiero w kolejnym webinarze, więc to jest dosyć ciekawa rzecz. Czyli te osoby potrzebowały co najmniej miesiąca, żeby przyjść na wiele moich webinarów, żeby przeczytać więcej ode mnie maili, żeby mi zaufać i kupić. I to właśnie pokazuje, że większość firm za wcześnie chce kupować. I zobacz, jeżeli masz na przykład sklep internetowy, powiedzmy z, nie wiem, rowerami, tak? Masz sklep internetowy z rowerami, jakieś tam akcesoria, nie wiem, czy też masz rowery, rower górski, to wiadomo, że jak ludzie kupują rower górski, czy tam jakiś rower do jazdy, no to wiadomo, że raczej ten rower kupią sobie raz na jakiś czas, ale te wszystkie różne akcesoria, jakieś, nie wiem, elementy do nagrywania swojej jazdy rowerem, to już moglibyśmy tym ludziom sprzedawać. I teraz weź sobie kartkę i sobie rozpisz taki plan na swojego klienta, nie? Czyli pieniądze są w tym, pieniądze w internecie są w tym i ja dlatego zarabiam pieniądze na dużej marży, dlatego że pieniądze są w powtarzalności sprzedaży, czyli jakby nie jest, większość biznesów opiera się na tym, że zdobywa klienta, sprzedaje mu na przykład na Allegro i znów chce zdobyć kolejnego klienta. Mój biznes opiera się na tym, że raz zdobędę klienta i później sprzedaję mu latami, nawet przez sam taki vlog, który dzisiaj nagrywam, mówiąc o tym, dlaczego warto mieć listę mailingową, ty już zaczynasz mieć chęć na to, żeby taką listę mailingową założyć i pierwszym skojarzeniem, kto mógłby ci w tym pomóc, jest Mirosław Skwarek. Tak to wygląda i coś takiego musisz zaprojektować u siebie. Czyli cała zabawa z zarabianiem pieniędzy w internecie i ich możliwościami, jakie daje internet, to jest z tym, że raz zdobywasz klienta i przez to, że możesz łatwo do niego docierać, wysyłać mu właśnie te follow-up maile na swojej liście mailingowej, to możesz temu klientowi sprzedawać latami. I oczywiście media społecznościowe tutaj też mają znaczenie, bo jeżeli masz klienta na liście mailingowej, to możesz po pierwsze zaproponować mu, żeby też dołączył do Twoich mediów społecznościowych, czyli skoro jest na liście, to na przykład napisz mu maila, dołącz też do nas na Instagramie, bo tam jest coś ważnego. I ten mail, który wyślesz w mailingu, możesz też później wykorzystać na przykład media społecznościowe, żeby poinformować go, że jest jakaś promocja, albo na przykład, że jest webinar, na którym sprzedasz za duże pieniądze. Czyli media społecznościowe nie przeszkadzają w budowaniu listy mailingowej, tylko ja wiem jedno, osoby, które stawiają tylko na media społecznościowe, jest im bardzo trudno sprzedawać, bo jakby responsywność, czyli Taka odpowiedź finansowa, że klient od Ciebie kupi na przykład na Instagramie, w większości jest o wiele, wiele, wiele mniejsza niż w momencie, gdy wysyłasz tą samą informację w mailingu. Więc po to budujesz tą listę mailingową, żeby po pierwsze klientowi sprzedawać przez lata. Bo zobacz, jeżeli komuś sprzedam rower górski, taki zwykły, to mogę zacząć wysyłać klientowi maile. Super, jak tam się rower sprawuje, a czy nie myślałeś o tym, żeby pojeździć z żoną sobie po górach, ale ona za bardzo nie jest wysportowana albo jej się nie chce tam powiedzmy pedałować, to czy nie fajnie by było pomyśleć o rowerze elektrycznym? No i już sprzedajesz temu klientowi rower elektryczny. Później jak już klient sobie kupił jeden i drugi rower, to możesz mu sprzedać jakieś fajne akcesoria, nie? Czyli wysłać mu na przykład filmik na YouTubie, w którym pokażesz, że nie wiem, można sobie coś do tego rowerku przyczepić, jakieś sakwy. Jak już kupi sobie sakwy, to może fajnie by było tego klienta zaprosić do tego, albo pokazać mu, że fajnie by było nagrywać taką jazdę rowerem. No i powiedzmy sprzedać mu jakieś uchwyty, kamerki do jazdy rowerem. No i tutaj możliwości jest mnóstwo. Jak klient kupi rower, to może by mu się też sprzedała, nie wiem, hulajnoga. I tak sobie wymyślasz, nie, co ten klient, bo on, jak tobie już raz zaufał, to ten klient jest w stanie od ciebie kupować latami, tak? I teraz, jeżeli ty mu nie sprzedasz tego roweru elektrycznego, czy tam kolejnego na przykład dla dzieci, to on to kupi i tak gdzie indziej. Pamiętaj, że ludzie uwielbiają kolekcjonować. Ja na przykład teraz mówię do kamerki DJI Osmo Pocket 3, ale już na przykład mi na przykład bardzo YouTube sprzedaje. Więc na przykład teraz ja follow up i bym sobie dokupił kolejną. Jak wyjdzie pewnie jakaś nowa wersja Osmo, to pewnie też kupię. No i teraz jeżeli stworzysz taki follow-up, czyli masz kogoś na liście mailingowej, możesz mu wysłać nagranie wideo. Więc lista mailingowa jest wszystkim, bo zawsze taką listę, na przykład ja mogę taką listę zaprosić na webinar. Czyli mam maile na mojej liście mailingowej, dzisiaj na przykład około 100 tysięcy przychodu prosto z Hiszpanii, gdzie 2 godziny gadałem do laptopa, prowadziłem webinar i było tam około 600 osób. I gdybyśmy tych ludzi nie mieli na liście mailingowej, to ci ludzie by nie przyszli, tak? Nie dostaliby informacji o tym, że jest fajny webinar, albo oni by się zapisali, ale zapomnieli, że byli zapisani. Więc lista mailingowa to jest twoja taka emerytura, czyli możliwość stałego wysyłania klientom wiadomości. Czyli możesz ich zapraszać na webinar, możesz wysłać mailing i zobacz, jakie to jest proste. Siadasz sobie przy klawiaturze komputera, piszesz wiadomość i po prostu wyślij. I teraz, czy masz 1000 osób na tej liście, czy 10 tysięcy, czy 20 tysięcy, twoja praca zajmuje ci tyle samo czasu i męczarni. No bo nie musisz się więcej męczyć, bo twoje zadanie to tylko napisać komunikat, wiadomość, maila. Oczywiście to już jest cała sztuka pisania takich maili, które będą ciekawe, które będą otwierane, ale w ogóle podstawa to musisz pomyśleć o tym, że musisz budować listę mailingową, czyli jak nagrywasz rolki, TikToki, to zawsze sobie pomyśl, co mogę zrobić w tej rolce albo dla TikToku, żeby na końcu ten klient chciał jeszcze czegoś więcej i zapisał się na moją listę. Oto kilka przykładów. Jeżeli sprzedajesz, masz naukę gry na, powiedzmy, na pianinie, To możesz pokazać jakiś fragment i powiedzieć klientowi, jeżeli chcesz nuty, tutaj na dole masz link. Jeżeli masz szkolenie, powiedzmy, uczysz się języka hiszpańskiego, ja na przykład uczę się z takiej jednej strony, też między innymi, bo się uczę normalnie u prywatnego nauczyciela, w prywatnej szkole, ale przy okazji też się uczę z YouTube'a. No i tam na przykład nauczycielka mówi o jakichś tam słówkach z hiszpańskiego, ale mówi zawsze w linku na YouTubie możesz podać maila i pobrać sobie jakieś tam słówka. Jeżeli sprzedajesz fotowoltaikę, to możesz na przykład jakąś checklistę, żeby ta osoba sprawdziła albo sobie policzyła w domu jakiś, nie wiem, kalkulator w Excelu i na ile jej się opłaca to fotowoltaika. Więc zadaj sobie proste pytanie, czego twój klient najbardziej potrzebuje? Oczywiście nie musisz dzisiaj znać odpowiedzi, bo to nie jest tak, że od razu każdy wie, bo ja też nie od razu wiem, czego moi klienci, to jest cały czas sztuka, czyli szukanie tego, czego mój klient najbardziej potrzebuje. Ale jak już masz jakiś pomysł, to po prostu nagrywasz TikToka i mówisz na końcu. Jeżeli chcesz więcej, wejdź w moje bio, na przykład na TikToku. Na Instagramie możesz zrobić automatyzację, czyli na przykład napisz tak w komentarzu, a wyślę Ci mój darmowy e-book, gdzie rozwiniesz jeszcze ten temat. I wtedy wyobraź sobie, że masz 10 tysięcy osób na liście mailingowej, którzy chcą się uczyć hiszpańskiego. Niech 100 osób kupi od Ciebie kurs za 990 zł. No to już masz prawie 100 tysięcy złotych, nie? Proste. I tutaj ważne też w liście mailingowej jest follow-up, czyli żeby jak chcesz coś sprzedać, to dam Ci taki bardzo prosty trik. Jeżeli chcesz coś sprzedać na liście mailingowej, to zrób tą sprzedaż, rozbij ją na 7 dni. Czyli w ostatnim dniu 3 maile, że ostatnia okazja tylko do 23:59 i zobaczysz, że więcej sprzedasz wysyłając przez 7 dni maile, 3-7 dni, niż wysyłając jeden mail. Ludzie często mówią, że lista mailingowa nie działa i jak patrzę, co oni robią, to na przykład wysyłają jednego, maksymalnie dwa maile, że jest jakaś super promocja i dziwią się, że ludzie nie kupili. No jak wyślesz do ludzi informację, że jest super promocja dzisiaj, to zanim oni się zbiorą, zanim przyjadą z pracy, zanim tam się zastanowią, czy chcą kupić, no to już im to przepadło. Ludzie, zanim do nich dotrze teraz komunikat w tych czasach, no to potrzebują bardzo dużo informacji. Inny trik, którego się nauczyłem od Alexa Hormozi, to jest to, żeby w swojej liście mailingowej, żeby utrzymać z tą listą relację, raz na 2-3 dni wysyłać maila, w którym dajesz poradę, którą klient jest w stanie przeczytać w jedną do półtorej minuty. To jest około 1000, chyba 1500 znaków, ja dobrze pamiętam. Po prostu sobie weź, napisz jakiś tekst i zobacz, kiedy ze stoperem, kiedy przeczytałeś, znaczy ile znaków przeczytałeś w minutę. Tam sobie troszeczkę odejmij, bo może za szybko czytasz, taką średnią, więc weź sobie Polaków, albo nawet możesz wpisać, ile ludzie średnio czytają, bo ja tego nie wiem, ale podobno jest to około 1000-1500 znaków, czyli raz na 3 dni wyślij wiadomość, która jest konkretna do klienta, konkretny tip, który klient przeczyta do minuty i wtedy utrzymasz relację ze swoją listą. Więc nie zrób tego, że ludzie się będą ślizgali po twoich TikTokach, rolkach, sobie oglądali, nakręcali się, i później nic z tego nie będziesz miał żadnych korzyści finansowych, tylko po prostu zrób landing page, użyj na przykład narzędzia MailerLite i powiedz, jeżeli chcesz więcej, wejdź na tą stronę w moim na przykład bio i tam podaj maila, zapisz się na e-booka. Oczywiście wszystkie kwestie związane z RODO, polityką prywatności, napisz jakiejś kancelarii, która się tym zajmuje, stworzą Ci dokumenty. Więc ja Ci tutaj nagrywam, dzisiaj miałem taki challenge, wyzwanie, biegam w ogóle od 91 dni. Dzisiaj miałem wyzwanie, że tutaj sobie przybiegnę, dłuższy kurs zrobię, około, kurs w sensie biegu. Tutaj to jest problem, o, tu jest Peñón de Ifach. Jest problem, bo, znaczy to jest korzyść, że śledzi mnie ta kamerka, więc dobiegłem sobie tutaj do Peñón de Ifach. Piękny zachód słońca i tu w ogóle ja bym tu siedział i robił zdjęcia, bo już nawet parę wrzuciłem na storiesy, więc też przy okazji obserwuj mnie na Instagramie. Napisz w komentarzu, dlaczego nie masz jeszcze listy mailingowej. No i widzimy się w kolejnych odcinkach vloga. Nagrywam kamerką DJI Osmo Pocket 3. Też jeszcze chcę wykorzystać tutaj w Hiszpanii, bo teraz na półtorej tygodnia wracam do Polski, więc już mi jest tęskno i smutno, bo pewnie w Polsce zaraz się trochę zepsuje pogoda. Więc pozdrawiam Cię z mojego vloga, subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz. No i do zobaczenia.